Po pierwsze, wspominając lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewiąty, życie i działalność duszpasterską księdza Witolda Andrzejewskiego i liczne w nim uczestnictwo młodzieży akademickiej, uczniowskiej, gorzowskich, gorzowskich szkół i pracowników gorzowskich zakładów pracy w programach duszpasterstwa akademickiego, pragniemy zachować i przekazać pamięć o tych ważnych czasach, które ukształtowały ówczesne pokolenie Polaków w duchu wiary w Boga, wierności Kościołowi rzymskokatolickiemu i miłości do Polski, naszej Ojczyzny. Wszystko to poprzez poszanowanie godności osoby ludzkiej. Każdy z tych młodych ludzi, który tu przychodził, miał prawo do zabierania głosu. Miał prawo mówić to, jak myśli. To kolejny cytat z wypowiedzi osobistej księdza Andrzejewskiego. Jakże wymowny, ważny i wciąż aktualny. Pozwolę sobie zacytować jeszcze inne słowa księdza Witolda. To, co starałem się robić na spotkaniach z młodzieżą, to było stworzenie przestrzeni wolności. Tak z pozoru prosto zbudowany program działalności duszpasterskiej zgromadził wokół księdza Witolda młodych ludzi nie tylko z Gorzowa. Jego kazania, nauki rekolekcyjne wygłaszane we wszystkich ośrodkach duszpasterstwa akademickiego w Polsce podczas pielgrzymek, szczególnie tych na Jasną Górę, ale także i do Rokitna, a później w środowiskach ludzi pracy, w środowiskach związkowych, Związku Zawodowego Solidarność, gromadziły rzesze wiernych szukających swojego miejsca we wspólnocie wiary, odczytujących łaskę wiary.